Dobra, ziomy, tego się nie spodziewaliście w tym kraju. Jak będzie piosenka, to będziecie w raju. Ja sobie robię tutaj. Siedzę przed telefonem, nagrywam filmy, tyle ich już jest na kanale, że już nie mogę. Zostawiajcie suba łapkę, bo chcecie kolejną łapkę, to zostawiajcie, będziecie mieli mnie na bieżąco. I lecimy z tym. Grałem w Brawla bardzo dużo i grałem sobie, myślałem tylko o tym, żeby grać, ale dużo było, dużo tych było filmów, a więc sobie już nagrałem i coś było. Nie wiedziałem, o co chodzi, a więc nagrałem tą piosenkę. Możecie wejść do łazienka. Dawajcie suba i łapkę w górę, jak chcecie mieć tego skina El Srebrny El Primo. Dawajcie, zostawiajcie łapki w górę. Wiem, że trochę inna ta piosenka i lecimy z granym chórem. Dawajcie, pobijamy rekord. Ten, ten film ma mieć pięć łapek, a więc dawajcie, robimy dużo rzeczy, gramy sobie w giery, robimy se rzeczy. Nie wiadomo, o co chodzi w tym YouTubie, a ja sobie gram, ja wiem, o co chodzi w tym YouTubie. Ja sobie robię, gram sobie w Brawla, nie wiadomo, o co chodzi w tej historii. Gram sobie, gram sobie może czasem Amber, może czasem Lou. Może wiecie, kto to Byron. To jest nowa postać, która była dobra. Dawajcie, zostawiamy suba. Niech ten film będzie popularny. Dawajcie! Jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Trochę inaczej ten film wyglądał, bo był piosenką i lecimy sobie razem. Nie wiecie, o co chodzi, a więc ja wam to wytłumaczę. Tu chodzi o to, że gramy w Brawla i sobie macie. Ja sobie gram, gram, gram i tyle sobie gram. Ta piosenka nie jest co prawda trochę o Brawlu, ale sobie też gram. A więc dawajcie, tu robimy sobie dużo rzeczy. Ja wam mówiłem, że robimy dużo rzeczy. Patrzcie na to, ile mam pucharków. Nie wiadomo, ile to już jest pucharków. Ale nie wiadomo też, o co w tym chodzi, bo ja wiedziałem, ale już nie pamiętam, bo mi coś tu zrobiło. Wiem, że mam misję jakieś, coś takiego, ale nie wiedziałem, co to jest misja sezon drugi. A więc robimy ten rap. Może wreszcie uda nam się dobić do sześćdziesięciu tysięcy, do pięćdziesięciu tysięcy, a więc dawajcie, zostawiajcie łapki w górę. Może zobaczymy, jak dobijemy ileś tam. Dawajcie! No to, to już był taki letki rap. Nie wiem, jak wam się spodobało. I się z wami już żegnam. Pa!